No cześć, paskudnie dzisiaj gorąco, niedziela. Trochę się jeszcze czasu znajdzie na to, żeby omówić drugą z maszyn w warsztacie, którą mam, której używam, która jest używana na co dzień. Nie wyobrażam sobie życia bez niej. <laughs> Po prostu jest to szlifierka do otworów e, wykonana w zakładach Strzelczyka firmy Jotes. E, numer maszyny dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Maszyna, powiedziałbym, wielce zasłużona dla e, warsztatu. Pracuje w zasadzie od zawsze. Działa bez zarzutu, odpukać w niemalowane drzewo. Na razie bez zarzutu. O tyle fajna, że regulacja obrotów na wrzecionie, na którym mocuje się materiał, jest płynna, skokowo regulowana. Kamienie szlifierskie zakładane są na pinole, na trzpieniu, przykręcane, także no jest to, jest to fajne. Łatwo dosyć poradzić sobie ze wszelkiego typu otworami, z tym, że jest kłopotliwa o tyle, że nie ma możliwości zamontowania, znaczy pewnie jest możliwość zamontowania na niej uchwytu takiego tokarskiego, żeby to szlifować w uchwycie, ale ja tu akurat nie mam. Ja szlifuję korbowody na tak zwanych planszajbie. To są systemy tulejek, zaraz wam pokażę, przejdziemy do maszyny, to będziecie wszystko widzieli. Kamienie, których używam na tej szlifierce, to są kamienie jeszcze z czasów D D R-u, swego czasu załatwione w niemieckich zakładach produkujących łożyska i od nich odkupiona. Kiedyś ojciec miał całą beczkę tego, teraz już nie zostało aż tyle, ale, ale jeszcze tego jest sporo. Są to kamienie, które były używane, ale no, do średnic, których ja używam, jak najbardziej się nadają. To jest coś takiego. O, takie kamyszki. Super sprawa, nie zamulają się, nie sypią się, można tym szlifować bez żadnego problemu. W Polsce w obecnych czasach wyczaiłem rodzaj tego <laughs> kamienia. Mam takie same na szlifierkę kłową, ale o tym to wam opowiem, jak, jaki to kamień, jakie, jakie ziarno, jaka struktura, jak będę omawiał szlifierkę kłową. Tymczasem przejdźmy do maszyny już jako taka stricte do szlifierki. No i jesteśmy już przy maszynie. Oto ona. Tutaj mamy tabliczkę znamionową. Oj, wypięło mi się z uchwytu. siedemdziesiąty pierwszy rok, dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, tak jak mówiłem, Jotesa. Tu jest olej, który jest dolewany na bieżąco.
Maszyna wygląda w ten sposób. Tu mamy takie najpotrzebniejsze narzędzia, czyli średni, znaczy się mikrometr wewnętrzny, klucze do ustawiania, w jakiej pozycji ma kamień wchodzić i wychodzić z maszyny. Także to jest dosyć istotne, żeby, żeby dobrze to ustawić. Tutaj mamy owe trzpienie do kamieni, o których mówiłem. Tu jest kamień. Oprócz takich, gdzie przykręcamy na stałe kamień, mam też taki trzpień, gdzie jest wkładane w pinole kamyszki takie wymienne, różnych średnic można zakładać, otwory szlifować. Ja ich bardzo nie lubię, bo one tu na tym cienkim kijku przy dodawaniu większych wartości na podziałce potrafią oszukiwać, nie dociągają, nie doszlifowują. Jest to takie, powiedzmy, dosyć średnie. Wolę jednak kamień, który, który jest na stałe, tak jak w tym przypadku. No i to jest czujnik zegarowy, którego używam, także e, tym czujnikiem, jak przymocujemy korbowód, to już widzieliście w innych filmach. Przy użyciu oczywiście zawsze obecnego w warsztacie młotka. No, jest e, maszyna, jest to szlifowane i do pomiaru używa się oczywiście średnicówek. O, tam macie w szafie zestaw średnicówek. Po prawej stronie widać y, y, piasty o różnych średnicach, y, tak żeby było o, dla jasności, to są różne różniste piasty. Tutaj macie z kolei stożki do przymiaru na W S kach jak, czy jawach, jak chcę stożki szlifować albo, albo coś w tym rodzaju. W każdym bądź razie, no, takie tu skarby przy tej maszynie są. Regulacja, tak jak mówiłem, jest płynna. Trzy guziki. Pierwszy start, drugi z prawej tutaj, znaczy pierwszy z prawej to jest uruchamianie wrzeciona z obracającym się materiałem i środkowy to jest chłodziwo, które wypływa tu przez otwór w maszynie, wypływa, chłodzi. I, I to w zasadzie tyle. No, ta maszyna jeszcze wymaga regulacji co jakiś czas. Tymi dwoma pokrętłami tu reguluje się luz na panewkach, ponieważ to jest maszyna, która ma panewki zamiast łożysk. No to trzeba niestety to kontrolować tak w miarę solidnie. Zawsze trzeba dbać o stan oleju. Tu w środku, zaraz spróbuję odsunąć. O, tam w środku jest y, olej. Pompa podaje tu na wrzeciono olej. Smarowany jest cały układ. No także maszyna, jak wiecie, jest dosyć głośna. Mogę włączyć na próbę, posłuchajcie.
Jak widzicie, cicho nie jest w każdym bądź razie. Materiał, a propos materiału, jak już go tu zamocuję w tym, no to jest chroniony taką pokrywą, żeby nie pryskało na cały warsztat, bo wylatująca woda przez otwór powoduje po prostu opryskanie wszystkiego, co jest w okolicy, także to tyle. A, w tym miejscu na maszynie najważniejsza rzecz. <laughs> Tu na tym macie osadzony diament i tym diamentem wyrównuje się kamień przy szlifowaniu na gotowo. Zawsze przed wyszlifowaniem na gotowo trzeba wyrównać kamień, krótko mówiąc obciągnąć go nomen omen, po czym można doszlifować powierzchnię do tak zwanego lusterka. W zasadzie nie wymaga, nie wymaga ona e, już jakichś dodatkowych zabiegów, chociaż ja i tak jeszcze poleruję po, po wyszlifowaniu. No i to i w zasadzie tyle na temat tej maszyny. Tu w tym miejscu, o, tu ustawia się dystans, tu między tymi dwoma e, klockami e, jest to urządzenie, które powoduje przesuwanie się maszyny stołu w prawo, lewo. Pokażę Wam, o, zobaczcie. No, zaraz. O, widzicie? Przekręcając prawo, lewo, maszyna się przesuwa. Tu w tym miejscu jest miejsce, gdzie będzie się samoczynnie wykonywać taki ruch. No, także kwestia ustawienia i, i pracy później w sposób ciągły. Można to robić sztuka za sztuką. Przy tej maszynie jeszcze jest o tyle ciekawe, że tu ja co prawda nie mam tego. Tu była nakładka taka, która umożliwiała szlifowanie płaszczyzn. Był stół magnesowy, stół gdzieś jeszcze mam, ale pozostałej części niestety nie udało się uratować, gdzieś przepadła w ferworze walki przy przeprowadzkach, nigdy nie używana, dlatego sobie poszła, mówiąc brzydko. No, to tyle. To szlifierka tak prawie w całej okazałości. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to proszę pytajcie. Chętnie odpowiem, nie ma problemu. Komu się podobało, oczywiście łapka w górę, komu nie, łapka w dół. Subskrybujcie kanał, zachęcam do tego. No i do następnego razu, do następnej maszyny. Tym razem będzie to ta szlifierka, szlifierka kłowa, której używam do szlifowania czopów korbowych. Tutaj akurat na stole w tej chwili będą szlifowane W S-ki.
No, uszykowane są W S-ki, będą szlifowane. Także, znaczy one już są w otworach wyszlifowane. To są wszystkie te, które na dwadzieścia dwa czop. Tam u góry są takie, które y, mają czop dwadzieścia jeden dwa. Tutaj te, ale otwory są wytulejowane na ten, ale to jest zupełnie inna historia, także to już nie tym razem. Dobra, to jeszcze raz do miłego. Cześć, trzymajcie się.